Tralalalalalalalala, tralalalalalalalala. Cześć moi drodzy, z tej strony Precyl. A to jest Crysis. Wow. A to jest Crysis trzy na P S trzy. Tak. Jest godzina pierwsza w nocy. Boli mnie głowa i nie mogę spać. I tak dalej. A teraz sobie posurfujemy. O kurwa. Oh. Fuck. Ja chcę surfować. Dobra, nie udało się. Trudno. E, dzisiaj nie będzie serwowania. Serwowania, Jezus. Surfowania. Ale to nie tak miało być. A na wizję wypad. Dobra. Okej. Już sobie wszystko przypomniałem. Yy, Przejść do kolektora energii system X. Tak? System, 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 system. Yy, fuck yeah, system. Czy mi się wydaje, czy ja coś słyszę? Bo to ja po prostu. Tak, to chyba ja. Punkt kontrolny, fuck yeah. Coś przede mną jest. Dodatkowo zbadaj boje cel. Cóż. Chyba tam pójdziemy. Hmm. Tylko... Yy, którędy, moi kochani? Tędy nie przejdziemy raczej. Cóż... Chyba że to będzie wyglądać jakoś tak. Ach, fuck yeah. Kolejny <clears throat> glitch jakiś. Kurwa, nie przejdę, mam to gdzieś, płynę nurtem rzeki. Yy, tralalalalalalalala. To by było na koniec. Nie no, <laughs> Jezu, na koniec. Kurwa, co ja pierdolę już. Yy, jeśli ja tam nie będę mógł dojść, no to trudno.
No fucking way, którędy ja mam tutaj iść? Chyba tędy. Tylko tutaj mam drogę, jeśli patrząc na mapkę, nie? No idź, proroku. Yy, dobra. Chuj tam biegnę. Hmm. O, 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 tak, dobra. To są chyba te ulepszacza. Nie, to są te. Yy, to, to być, to być takie fajne pakietki. O, baza danych. Tak to się nazywało. Ale mnie to teraz nie obchodzi i lecimy. Zobaczcie, niby... Kurde. Niby jest taka wielka mapa. Tysiące dróg i bla bla bla. Ale i tak muszę iść tą, bo gdzie bym... Tam nie mam żadnej chyba drogi dostępu. Bo jak wskoczę do wody, to padam. A obiecywali coś innego twórcy. Nieładnie. O fuck. Tutaj jeszcze... Yy, cygany z C E L. No nie!
Włączono maskowanie.
No. Przecież ja się ładnie skradałem. <sighs> Fuck. Hmm.
Włączono maskowanie.
Ja ich... O kurwa. What the fuck?
Chcesz się bawić w chowanego?
Ha!
Pokaż się! Rzucę okiem! Osłaniać mnie!
Eee, nigdzie nie rzucisz okiem.
Włączono maskowanie.
Hmm. Muszę szybko ogarnąć strzały. Tu, tu.
Włączono maskowanie.
Dobra. Skarl. Eee. O, jak miło. Mogę coś jeszcze sobie zmienić. Dobra. To na tyle. Tylko ten uchwyt dodam.
Włączono maskowanie.
Eee, dobra.
Włączy maskowanie! Uważajcie na siebie!
Coś mówiłeś? Cyganie? Tu jest strzała. Spoko. Dobra, na razie nikogo w pobliżu nie ma, to mnie raczej nie zobaczą. Tutaj zaraz jakaś panienka wyjdzie. Okej, leży. What the fuck? O, są strzały, to spoko. Oh shit.
Nie pozwólcie, aby się prześliznął! Ruszać!
Ja was sobie tutaj ładnie wybiję. Hmm. Yy, jeszcze parę osób. Jeszcze dwie osoby. Tfu. Dwie osoby.
Ruszać na jego ostatnią znaną pozycję!
Oła. Okej, wszyscy wybici. Ja sobie te dwie strzały, trzy strzały do podniosę. Nikogo tutaj chyba nie ma. Nie, spoko. Dobra, to lecimy, lecimy, lecimy. Bo odcinek będzie się marnował. Okej. A teraz gdzie są? Tutaj są strzały. Okej, spoko. Dobra. Tu też jest nasze piękne. Fuck, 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 nic nie widzę. E, nasz dodatkowy cel. <gasps> Bonus! Mamy jakieś ulepszenie. I strzały. I pliki danych. Chyba. Hop. Okej. Dobra. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Hmm. Teraz lecimy. Kolektor energii syntetycznej. What the fuck? To wymyśla takie nazwy. No bardziej jestem ciekaw. Eee, Nie, czekaj, dobra. Najbardziej jestem ciekaw tego, jak my teraz wyglądamy. Czy jesteśmy bardziej podobni do cepidów, czy może jednak zostaliśmy takim fajnym
Claire, e, dowódco oddziału Romeo, tu Romeo jeden.
e, człowiekiem?
Jestem...
A może Alcatraz zmienił się w murzyna?
E, e, chyba się zatrzasnąłem.
Ha!
W windzie. Musicie mi pomóc wrócić do centrali.
Romeo jeden, weź się w garść. Mamy teraz ważniejsze problemy.
Racja, psychol. Chyba się w niej zakochujesz. Ja też coraz bardziej ją lubię.
Pierdzielisz.
<laughs> A ja jakoś jej nie lubię, bo ona mnie nie lubi, a jak ona mnie nie lubi, to ja jej nie lubię i te, z tego wszystkiego wynika, że my się nie lubimy. Ale to już jest głębsza fizjologia.
Romeo jeden, masz główny cel w polu widzenia.
What the fuck, wiewiórki?
System X został zamknięty w kolektorze energii kilkaset metrów pod ziemią, ale system sterujący jest dokładnie nad nim.
Tyryry, tyryry, tyry, tyryry. O kurwa.
Musisz przedostać się na górę.
E. Daj. Kurwa. Jej, jeszcze jedna. E, giń. Kurwa, giń. Giń. Gdzie jest ostatnia strzała? Tu. Spoko, nikogo nie ma. Eee, ja chcę wiewiórkę. Ha! Widzisz, widzisz? Z myśliwym się nie zadziera. To jest jakaś wieżyczka, uuu. Nic oprócz wieżyczki na razie nie widzę. Hmm. Coś mi się wydaje, że możemy tutaj wejść. Nie, nie możemy tutaj wejść. O, jak fajnie. Bo prorok jest jebanym kaleką.
Zagrożenie awarią ogólnosystemową. Ewakuować personel cywilny w promieniu dwudziestu pięciu kilometrów.
Kurde, ta energia w naszym nanoskafandrze naprawdę szybko się wyczerpuje. Nie wiem, czy w poprzedniej części chyba to dłużej jakoś trwało. No jak miło checkpoint.
Mamy tak w ogóle jeszcze jedno ulepszenie, ale... Hmm. Yy, dobra. Nie wiem, co ja zrobiłem, ale coś tam się stało.
Romeo jeden, sytuacja jest dramatyczna. Korporacyjni podtrzymują pracę rozdzielni przy wyłączonej matrycy stabilizującej.
Jezus, ile ich tu jest.
System może w każdej chwili implodować. Zaczynamy operację Udar. Przejmij kontrolę nad zasilaniem, żebyśmy mogli bezpiecznie wyłączyć system X.
Przyjąłem.
Wiecie co, wdrapałbym się tu, ale czy ja tam mogę wejść? Chyba nie. Co teraz, kochani? Jezus, trzydzieści dziewięć metrów. Dwa metry, jeden metr. O, o, fuck. Shit. Ja chcę tam wrócić, bo tam był dobry... Kurwa. Dobry punkt obserwacyjny. Kurwa. Cygaństwo. Dobra. O nie, o nie, o nie! Szybko. Jest! Dobra, spoko. Na razie jest miło, tylko czemu tutaj leży pralka? Myślałem, że to kibel, ale dobra. Hmm. Ej, stary! Co to ma być? Oni się tam całują, cygany. Weźmiemy sobie... Albo to. Dobra. Yeah. Boom. Dobra, chwila. Ta wieżyczka chyba już nie jest e, przyjazna znowu. Trzeba ją będzie chyba prze, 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 przeprogramować. Cyk, cyk, cyk i cyk. Okej. Dobra, wieżyczka jest już nasza. O kurwa. E, I możemy teraz... Cóż, miny są tu. trzynaście metrów jeszcze do nich. No fuck no, nie gadaj, że...
Jak ona mnie namierzy, to już jest po mnie. Hmm. Dobra. Czy mam tu jakieś lepsze opcje? Coś? Niż... Oh fuck. Yy, niż frontalny atak?
Uwaga! Zasilanie awaryjne wyłączone.
Oj tam. Ja jestem prorokiem. Zobaczymy, co tutaj jest. Może jakieś wejście będzie fajne. Tak. Co? Wait, what? Co ja zrobiłem? Nie wiem, co zrobiłem, ale to podziałało chyba. Bo się brama otworzyła. I musimy iść tam. Oh shit. Dalej ładuj się! Fuck, to miała być cicha akcja. Jedyna pierwsza cicha akcja w moim życiu, a tu dupa.
Zagrożenie systemowe.
No.
Zawory bezpieczeństwa kolektora przestały funkcjonować.
E tam. Jakoś sobie poradzę. Nie mogę otworzyć, dzięki. Jak ja mam tu wejść? Tu nie mogę. Super. Kocham tą grę. Tu jest wieżyczka. Super. Mogę to przeprogramować? Nie, nie mogę. Ale mogę wejść do tego czegoś. O, pięknie. Dobra. Tutaj chyba jestem chwilowo... Co to było? Co to jest, kurwa?
Romeo jeden, zbliżasz się do kolektora energii.
Właśnie muszę szybko strzały zmienić, kurde.
Znajdź dwa alternatory prądu. Musisz je wyłączyć, migiem. Dla dobra wszystkich musimy wyłączyć rozdzielnik.
Hmm. Tutaj są jakieś yy, dane i tutaj są jakieś dane. Są, tu jest amunicja, ale akurat broni żadnej nie używam, więc...
Uwaga!
Chryste Panie, ta gra już jest straszna.
Zarejestrowano niestabilne poziomy energii w generatorach pięć, osiem i dziewięć. Zagrożenie katastrofą.
Dobra, lecimy tu.
Matryca stabilizacyjna wyłączona.
Jak ja mam tu dojść? Cholera. Doskoczyć chyba nie doskoczę. Ech.
No pewnie, że nie doskoczę.
Zagrożenie katastrofą.
Ha!
Matryca stabilizacyjna wyłączona.
Jestem zajebisty, lud. Dobra. Spoko, jedno jest już zrobione. Co ty masz, prorok, co to jest? Kurwa, coś ty brał. Hopie. O fuck.
Zagrożenie katastrofą.
Nie, ja myślę cały czas, że to jest jakieś cholerstwo radioaktywne i nie lubię w tym pływać jakoś.
Matryca stabilizacyjna wyłączona.
Muszę gryźć uszy tego. Uszu, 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 uszu z buszu. O czym ja pierdolę, ja już nie wiem. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem, chyba już jest dobrze, mi to przynajmniej nie przeszkadza.
Zagrożenie katastrofą.
Eee, o, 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 nie, nie chcę.
Matryca stabilizacyjna wyłączona.
Okej, wszystko jest chyba w najlepszym porządku.
Maksymalny bezpieczny stopień zasilania.
O kurwa!
Dobra, Romeo jeden, a teraz wyłączmy system X na dobre.
Co to jest? To jest to. O nie, o nie, o nie, coś we mnie napierdala. Jak ja mam się tam dostać? Muszę... Muszę zapierdalać naokoło! Ja nie lubię zapierdalać naokoło. Eee, cyganie, no nie, no to wizja.
Miejsce coś w sobie ma. Choćby te wizje.
Pola energetyczne wokół systemu X wpływają na hipokamp i okoliczne obszary mózgu. Byliśmy świadkami halucynacji, déjà vu, sztucznych wspomnień, a nawet w pełni rozwiniętego rozdwojenia jaźni.
Ja nie zwariowałem. Te wizje to przyszłość, a nie przywidzenia.
Skoro tak mówisz, Romeo jeden, tylko wykonaj zadanie.
Cóż, czyli prorokowi coraz bardziej odpierdala. Mm, twierdzi, że to jest przyszłość. Jezus Maria, naprawdę. Co to jest? Koleś sobie stoi, patrzy się, jak jego przyjaciele padają, spoko.
No dobra, załatwmy dziadów. Ty Dziękuję ci, prorok, dziękuję. Dziś powstaniemy z klęczek i zrzucimy łańcuchy. Dziś jest pierwszy dzień naszej wolności.
Coś mi się wydaje, że oni na końcu będą w tym jakoś jeszcze maczać palce, bo to, to trochę za łatwo.
Psychol, włamałem się. Hakuję zabezpieczenia korporacji C E L.
Hmm. To sobie zrobić kolegę.
Żądanie awaryjnego wyłączenia zasilania. Awaryjne wyłączenie zasilania.
Teraz pięknie pachnie.
By wyłączyć system, zwolnij tryb kontrolny.
Mm.
Trwa wyłączanie awaryjne. Przełączanie na zasilanie awaryjne. Podgląd na pole ochronne systemu X. Uwaga! Awaria pola ochronnego systemu X.
Co? Nie mogli być aż tak głupi.
O kurwa. Czy jest ten cepid alfa?
To cepid alfa.
Uwaga! Pole ochronne systemu X przerwane. Zwalnianie kontrolowane implozją.
O, fuck. Zobaczcie, że nam się... Że przed chwilą mieliśmy zmieniony na skafander, znowu.
Zabezpieczenia. Awaria. Samozniszczenie obiektu za pięć, cztery,
Cholera!
Kurwa, pancerz, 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 pancerz. Uj, ja pierdolę. Prorok, ty to masz naprawdę... Hmm. E, było boom. To całkiem spore.
Prorok, jesteś cały?
Tak.
Ha, ha, ha! Zaje kurwa piście! Daliśmy radę!
Nie! System X. Ich źródłem energii był cepid alfa.
No właśnie. I teraz mamy przejebane.
Ja pierdolę! Jak twoje wizje się sprawdzą, to znaczy, że czas na koniec świata?
Nie. To znaczy, że skurwiel jest na zewnątrz. To znaczy, że mogę go zabić.
I chuj. Patrzmy optymistycznie, a tak właśnie, co do optymizmu. Ja kończę już ten odcinek. Ha.
Akurat tak ładnie.
Wyszarpałam to z banków danych C E L. Chyba odkryliśmy ich największy sekret.
Hmm.
To stworzenie było ich źródłem energii.
Kapitan Bezszelest. Fuck yeah.
Cepid Alfa. Jest o wiele potężniejszy niż myślałem. Ale gdy byłem blisko niego, poznałem sekrety Sepidów. Skoro wdarli mi się do umysłu, to ja pewnie mogę im zrobić to samo i poznać ich słaby punkt. Psychol, mają tu stacje dokujące?
Tak. W skurowni, tam gdzie mnie trzymali.
Spotkajmy się tam za trzydzieści minut.
Uważaj tam, Michael. Niektórych rzeczy nigdy się nie wybacza.
Właśnie dotarliśmy, zrozumiano? Idziemy do sektora.
Cisza! Słyszałeś?
Włączono nanowizję.
U mnie czysto.
Yy, co to jest? Skradamy się. Skradamy się. Skradamy się. Co będzie? Co wymyślisz, proroku?
Coś tam jest?
Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go. Nie, spoko.
Cholera, gdzie się podział?
To jest właśnie taki fajny, jeden, jedyny dodatek tego maskowania. Wszystko się tak nagle wycisza.
Czysto!
Tutaj też czysto.
Czuję się, jakbym siedział wtedy w jakimś studiu nagraniowym albo czymś.
Dobra, ani śladu proroka. Głośno. Dowódca oddziału, tu Blacktail dziewięć.
A, mam orgazm, gdy słyszę maskowanie.
Nie, Blacktail dziewięć.
O, słyszeliście?
Nax zadysponował właśnie kod Czerwona Supernowa.
Co kurwa?
Czerwona Supernowa? Potwierdź, że to nie pomyłka. Odbiór. Potwierdzam. Został zadysponowany kod Czerwona Supernowa. O nie, kurwa jebana mać! Co oni wyprawiają? Czerwona Supernowa, czy im odjebał? Nie wiem, chuj z prorokiem, wynośmy się! Hej!
Hmm.
Co ze Stevenem? Chuj z nim, dogoni nas!
Czerwona supernowa. To jest chyba właśnie to, że rozjebaliśmy ich piękny kompleks, gdzie trzymali Cepida Alfa.
Słyszałeś coś o tej czerwonej supernowej, Psychol?
Nie, nigdy.
Cel nie tak łatwo wystraszyć. Spróbuj się czegoś dowiedzieć. Spotkamy się w wyznaczonym miejscu.
Dobra, to, to by było na tyle.
No i się zesrało. Rash i Claire zniknęli z radia. Musisz radzić sobie sam, dopóki się nie dowiem, o co chodzi.
Kurwa, musiał mi przerwać. Musiał, musiał mi przerwać. Dobra. Szperaczy? Szperacze cel, what the fuck? A, myślę, że szperacze, szperacze, ale dobra. E, to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się już w następnym i cześć!